Listy od Feliksa. Mały zając podróżuje po świecie. Pod koniec wakacji stało się coś strasznego. Nagle, w samym środku lotniska, zaginął pluszowy zając Zosi. Nie martw się, Zosiu, pocieszała mama i przytulała dziewczynkę. Zosia myślała jednak tylko o jednym. A jeśli Feliks zniknął na zawsze? Ta myśl nie opuszczała jej ani na chwilę. Na pewno go znajdę, obiecał tata i natychmiast ruszył na poszukiwania. Pomożemy ci, tato, zawołało rodzeństwo Zosi. Jednak mimo tego, że Lena, Mikołaj i Julek biegali wkoło, szukając Feliksa i pytając wszystkich pasażerów, małego zająca nigdzie nie było. To było straszne, naprawdę straszne. Przecież Zosia i Feliks znali się od zawsze. Delikatnie rzecz biorąc, od kołyski, w której zawsze byli razem. Nawet gdy Zosia już podrosła, Feliks nadal mógł spać bliziutko swojej najlepszej przyjaciółki. Mały pluszowy zając i Zosia byli prawie nierozłączni. I tylko wtedy, gdy dziewczynka szła do szkoły, Feliks czekał na nią w domu. W nagrodę popołudniami Zosia opowiadała Feliksowi o wszystkim, co działo się w szkole. Zosia była pewna, że Feliks, tak jak ona, uwielbia spaghetti, że zawsze ją rozumie. Zosia zawsze wiedziała, co Feliks chce jej powiedzieć. Gdy na dużej tablicy wyświetlono godzinę odlotu do domu, Feliksa ciągle nie było. Zosia musiała wsiąść do samolotu bez swojego pluszowego przyjaciela. Nie chciała dużej porcji lodów, nie oglądała widoków przez okno. Siedziała blada i cichutka w swoim fotelu. Aby pocieszyć Zosię, mała siostrzyczka Lena narysowała jej zajączka. Był nawet trochę podobny do Feliksa. Wtedy Zosia przełknęła ślinę, a po jej policzkach popłynęły łzy. W domu, po powrocie, łóżko bez Feliksa wydawało się strasznie puste. Trudno było zasnąć bez pluszowego zajączka. Cóż, smutno zakończyły się wakacje. Dzisiaj zaczęły się lekcje w szkole. Zosi nie ucieszyło spotkanie z koleżankami, ani nawet z ulubioną panią nauczycielką. Ciągle myślała o biednym Feliksie. Przecież on nigdy nie podróżował sam. Na pewno strasznie się boi. Gdy wreszcie skończył się pierwszy dzień w szkole, Zosia poszła do domu. Trudno było myśleć o tym, że w dziecięcym pokoju nie czeka na nią mały Feliks. Szła więc coraz wolniej i wolniej i minęło chyba milion minut, zanim Zosia zatrzymała się przy furtce do ogrodu. Dlaczego mama macha do niej tak radośnie? Trzyma coś w ręku i woła. Zosiu, spójrz, mam list do ciebie. Rzeczywiście, na liście było jej imię.
Londyn w sierpniu. Kochana Zosiu, przykro mi, ale zgubiłem się na lotnisku. Bardzo cię proszę, nie martw się o mnie. U mnie wszystko w porządku. Wsiadłem do, tylko do niewłaściwego samolotu, który nie leciał do domu, lecz do Londynu. Jest tu kwadratowa wieża nad rzeką, ale rzeka jest trochę brudna. Jest też wielki pałac, przy którym stoi wielu panów w dziwnych czapkach. Takiej czapki nie nałożyłabyś nawet w zimie. I jeszcze jedno. Tu wszyscy jakoś zupełnie inaczej mówią. Wkrótce się odezwę. Bardzo za tobą tęsknię. Twój Felix.